Siemaneczko, moi ludzie, tutaj BogusGamePlay. Witam was w mojej pierwszej serii GTA San Andreas Multiplayer i w moim pierwszym odcinku na YouTubie. Dzisiaj będzie odcinek informacyjny i będę tutaj wszystko mówił, co i owo będzie się działo na moim kanale. No, to będzie moja pierwsza seria, którą będę teraz codziennie chyba nagrywał, będę wrzucał jeden odcinek, a też pragnę zrobić serię Minecraft na modzie, wiecie, że tam gram na moda, taki survival. I też taką serię, że pokazuję mod, co on dodaje i na przykład jak się jego rzeczy craftuje. Na przykład Craft Guide, na Craft Guide to on pokazuje, jak się coś craftuje. I custom NPC, nie pamiętam więcej modów, ale powinno wszystko się ułożyć. Tam. I chciałbym podziękować mojemu koledze, maksa5000, który mi pomógł wszystko pościągać, frapsa i takie różne. I oczywiście dam link do jego kanału. I ja też tam na jego filmikach występowałem jako boguś.pl. No zresztą zobaczycie, jak ja się witałem, nie będę wam teraz mówił, a inaczej się witam. Co by teraz tu powiedzieć? No kurczę, nie wiem, co powiedzieć. <laughs> Gram oczywiście na jego serwerze. Miał kiedyś serwer normalny farmy, a teraz gramy na Hamachi niestety. Ale też się da grać z kolegami, z moim bratem gram starszym, z dwoma jeszcze kolegami. Gramy. I też będzie jeszcze seria League of Legends. Czy to seria, czy odcinki, nie wiem, jak to nazwać. Ale powinien być League of Legends na moim kanale. Co dalej do was powiedzieć? Teraz nie wiem, czy jedziemy. Nie wiem, co to jest. No, cały czas nie wiem, co mówić. Ja się stresuję, jak co mówić. Może coś nie wiem, co powiedzieć. Ja już nagrywam to szósty raz, bo cały czas mi coś nie wychodziło. Co jeszcze tutaj do was powiedzieć? Jeszcze będę vlogi kręcił, gdzie będę się pokazywał. No. I z Maxem też będą odcinki. Na pewno. Mi się pytacie, od czego ta nazwa. Ja się shader ustawię. Nie, to zostawić. Nie glass, tylko reflect.
Co tam nie mówiłem? Nie pamiętam, co mówiłem, ale z Maxem będzie tam dużo, będzie dużo odcinków. Max może wbije, ale on ja chciałem z nim nakręcić odcinek, ale on nie wiedział, kręcić czy nie, bo on też myślał, że on też musi nakręcić. I na razie poszedł do sklepu, więc ja robię taki informacyjny. Odcinki z GTA będą codziennie, po jeden lub po dwa odcinki, nie wiem, ale czasu mam bardzo dużo, bo jest na razie weekend. Pewnie się pytacie, dlaczego GTA San Andreas Multiplayer, nie GTA 4 Multiplayer, bo GTA 4 nie pójdzie, ale od września i października będę grał w GTA 5. No, powinien grać od września i października w GTA 5. Będę mieć nowy komputer. No to coś ściągamy. Tam na multiplayerze będę grał i możecie mnie zaprosić i będziecie mogli mnie tam na przykład zaprosić do jakiejś armii, no do jakiejś armii, jak się na nazwie, do gangu jakiegoś ja tam nie wiem za bardzo. I odcinki z Minecrafta będą, na pewno będą, ale na razie będę w GTA San Andreas grał multiplayer. No i co, ziomeczki, będę już kończył. Więc dlatego wam powiem, dlatego dziękuję za oglądanie, dajcie łapkę w górę, subskrypcję i dobry komentarz. Więc trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!